Cześć, nazywam się Kaja Klimek i jestem Waszą przewodniczką po konkursie filmowych odkryć. Za chwilę zobaczycie tajwański film pod tytułem Cześć Tapir. Tajwan to taka mała wyspa leżąca niedaleko Chin, bardzo, bardzo daleko stąd. Mieszka na niej mały chłopiec, ośmiolatek, który wyrusza na poszukiwanie magicznego stworzenia, które żyje w lesie. Ów magiczny nowy przyjaciel ma mu pomóc odzyskać tatę. Tak właściwie zapowiada się ta historia. Nie jest to łatwy w odbiorze film, bo akcja toczy się bardzo powoli, ale jest w nim dużo naprawdę fantastycznych i pięknych momentów. Poznajemy zarówno naszego bohatera, jak i jego przyjaciół, z którymi przemierza zaczarowany las, ale też widzimy zwyczajne życie w tej niewielkiej miejscowości, w której akcja się toczy. To miasteczko portowe, więc widzimy i kutry, i morze, i różnego rodzaju sytuacje na targu rybnym, więc dużo się tutaj będzie działo właśnie w tych dwóch sferach. Sferze zwyczajnego życia bohaterów, ale też właśnie w sferze fantazji, trochę ucieczki, trochę poszukiwania. No i właśnie w tym drugim świecie, w tym świecie fantazji, wyobraźni i magii pojawia się tapir. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście to zwierzę. Ono trochę przypomina świnkę, ale z trąbą słonia. Moim zdaniem jest jednym z najbardziej uroczych stworzeń na tej planecie i tak też będzie w tym filmie. Sami zresztą zobaczycie, kiedy pojawi się na ekranie, to naprawdę coś ciepłego obudzi się w waszych serduszkach. No i właśnie ten fakt, że tapir przybywa ze świata wyobraźni, jest tutaj bardzo ważnym elementem w historii naszego bohatera. Po co on tutaj właściwie jest i jak ta historia jest opowiadana? To jest film z aktorami. Zobaczycie zarówno aktorów, jak i właśnie te animowane stworzenia, ale gdzieś w duchu ten film przypomina japońskie filmy animowane. Jest dużo magii, wielka rola przyrody, ale też nowa przygoda, która może pomóc bohaterom zmierzyć się z tym, co spotyka ich w rzeczywistości. Mam też dla Was pytanie, które warto sobie zadać przy projekcji tego filmu. Właściwie po co w życiu naszego bohatera pojawia się tapir? W czym mu tak naprawdę ma pomóc?